Tragiczny wypadek w Wielkopolsce. Nie żyje młody strażak. Samochód dosłownie rozpadł się na kawałki. Po wypadku, do którego doszło na drodze krajowej nr 92 w Sękowie w powiecie szamotulskim, zderzyły się dwa auta. Na miejscu zginął 26-latek, który służył jako strażak ochotnik. Ranne zostały dwie osoby. Z wstępnych ustaleń 26-latek miał zjechać na przeciwny pas, uderzając w Opla Corsę, którym kierowała również 26-letnia młoda kobieta. Na miejscu podjęto reanimację, ale ta się nie powiodła. W wypadku brała udział jeszcze pasażerka kobiety prowadzącej Opla. Obie trafiły do szpitala. Jak na razie nie jest znana nagła zmiana pasa ruchu. To na razie wszystko. Pozdrawiam, SZOT Joker.